Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi. Zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Need for Speed Underground 2. Moi mili, moi mili, tutaj już się dużo dzieje, dużo dzieje, mało na tej mapce zaczyna, oj. Mało zaczyna, nie w tą stronę, chłopie. Mało rzeczy zaczyna być do zrobienia. Bardzo mnie to cieszy, szczerze mówiąc. Zbliżamy się do końca. Naprawdę mamy furę wykokszoną. Postrach siejemy na dzielni. Także, no co, no nic tylko dziobać następne wyścigi, no. I lecimy z tematem. Niestety nieszczęsne tory nam zostały. W ogóle co jest śmieszne? Mówiłem, nie wiem czy w ostatnim odcinku, czy tam za każdym razem w sumie jak wykonuję tory, że nie lubię tego typu wyścigów. Nie lubię, nie trawię, no męczą mnie i stresują. Ale potem sobie pomyślałem, że przecież URL to tak naprawdę też są tory. Tylko jakieś takie zamknięte, sympatycznie mi się je jeździ w porównaniu do tych takich ulicznych torów. Tam jest takie, wiecie, większa przewidywalność, może dlatego wiem, co się będzie działo, tak? Nie wyjedzie mi ktoś nagle zza zakrętu pod prąd, jak będę jechał. No chyba ta kwestia. Tak samo w sumie Street Xy to też są takie tory, tylko zamknięte, no. Więc tak naprawdę dużo tutaj jest torów inaczej nazwanych. Jedynie drift, drag i powiedzmy ten sprint, tak? Są trochę z innej parafii. Okej, czy tutaj się zapowiada tor na autostradzie? Jeżeli tak, to ja bardzo dziękuję, bo ja lubię tor na autostradzie. Jedyny tor, który chyba trawię z tego typu. Można się fajnie rozpędzić. Tutaj zobaczcie, piąty bieg, 270 na godzinę, a czuję jeszcze moc pod pedałem gazu. On jeszcze by pokazał więcej, gdyby tylko miał miejsce. No nie chciałem na razie zużywać nitro, bo mamy aż 3 okrążenia na ten wyścig. Oj, oj. Dobra, to tylko kawałek był niestety autostradki. Ja jestem fanem tych wyścigów, gdzie jest autostradka powiedzmy cały czas. Dawaj, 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 chłopie. Ale ich odstawiliśmy, teraz dopiero spojrzałem na mapkę. 5 sekund przewagi, naprawdę nieźle. Jak to można pocisnąć? Ulala. Ale było blisko. Pyknijmy sobie nitro, bo czemu by nie? Na bogato. Okej, ładnie wyszedł ten zakręcik. Patrzcie, ten skrócik nawet nie był na mapce zaznaczony, ale oczywiście wszyscy nim pojechali, bo jakby inaczej.
Oj, oj. No jakim cudem oni tak nadgonili? To mi się nie podoba. To mi się bardzo nie podoba. Tylko 2 sekundy przewagi się już zrobiły. Nie wiem, chyba trochę zbyt ostrożnie te zakręty zacząłem brać. Muszę się wziąć do roboty. Co to jest grane, że ja jakby jadę bokiem trasy. Nie jadę centralnie po trasie, która jest zaznaczona. Przecież nawet nie mógłbym tam jechać. Tam były te znaki czerwone. Ciekawe. Czy to są jakieś błędy twórców? No tak samo tutaj. Nie no. No dobra, tutaj akurat jedziemy po tej kresce. Ale zawsze te alternatywne trasy, czy pewnego rodzaju skróty zawsze były zaznaczone na mapce. Kolorem tym jaśniejszym, no nie? Więc ciekawe, czemu tak to zrobili. O, chyba dłuższa trasa. Chociaż chyba na to samo wyszło. Dobra, połapmy troszkę w miarę możliwości. Wow, jeden przejazd obok samochodu i tyle nitra? Ulala, ale dobrze. Nie ma to tamto. Dobra, tutaj musimy jakoś... O, świetnie to wyszło. To rondo. Uwielbiam ten dźwięk. Jak jest drugi pasek naładowany. Tutaj prosta droga. Ok, i tutaj walimy z lewej pod prąd. Mam nadzieję, że nikt nas nie spotka. Czyli co, jak teraz znowu minę jakiegoś gościa. Na przykład tego. Aj, nie trafiłem. Też nie wiem, czy po takim zderzeniu się z bandą to jeszcze będzie się liczyć. Ciekawe. O, spróbujmy. Nie, dalej dostajemy 100 razy 5. What? Ja myślałem, że tylko dostajemy raz i elo. Kurczę, do tego nitro to możemy ładować do oporu. Wystarczy, że raz tylko jeszcze minę kogoś. To mnie zaskoczyli teraz, szczerze mówiąc. Dopóki nie wjedziemy inny samochód, będziemy mogli sobie tak ładować, tak? Rozumiem? Czekajcie, no, zobaczmy. Siup. No! Ale jaja. Aj, ominąłem. O, lepka. Dobra, dobra, tutaj polujemy na kolejny samochód.
O, na przykład ten. Siup. <laughs> Ale teraz co? Teraz nie dało tak dużo. O, teraz dało trochę. Ale czemu wtedy aż cały pasek? Jakiś błąd to był? Ciekawe. No, bardzo ciekawe. Siup. Dobra. Aj, zahaczyłem niego szlak. Dobra, to już mamy pozamiatane po tym naszym bonusie. 100 razy 5. Ale nie ma problemu, bo widzę, że tutaj koledzy zostali 10 sekund za nami. Nie, żeby mi było przykro z tego powodu, absolutnie nie. Dobra, teraz sobie ponadrabiajmy. Siup, siup. 100 razy 2. Tu będzie 3, 4. Aj, zahaczyłem, cholera. Dobra, no trudno. To już zaraz meta i tak, także... Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. Zużyjmy sobie do końca. No dobra, z taką przewagą to na luzie. I pięknie. Całkiem długi ten wyścig, 6 minut. Pierwszy do kolekcji. Aj, karamba! Musiałem... Moment, moment, moment. Okej. I się pokazała gwiazdeczka. To gwiazdeczka niech chwilę poczeka, bo tutaj zaraz pod nosem mamy kolejny tor. Tak? Tak. Kolejny tor. Mam nadzieję, że nie będzie 10-minutowy. To będą dwa wyścigi <laughs> na cały odcinek. No, krótki też nie widać, żeby był. Jeszcze do tego 3 okrążenia. Pięknie. No, ty diable jeden pieronie. Jak cię zaraz tutaj nieładnie tak. Bardzo nieładnie. Ten tutaj wyciska siódme poty swojego nitra. A ledwo, ledwo leci do przodu. No cóż. Było zainwestować większe pieniądze w udoskonalenia swojego autka. Ja go jeszcze zahaczyłem, naprawdę? Jest. Myślałem, że nie zahaczyłem tamtego autka. Dobra, tylko jeden jest przyczepiony nas, jak rzep psiego ogona. Okej, tutaj są te. Stacja paliw. Bardzo dużo zakrętów w tym odcinku widzę. W tym odcinku, w tym wyścigu. <laughs> Spróbujmy tędy pojechać. Gdzieś tu była taka fajna trasa.
Nie wiem. Ciężko powiedzieć, czy była fajna, czy nie fajna. Oj, oj, to nie było fajne, to trzeba było tamtędy jechać. A my tu jedziemy w drugą stronę, dobra. O nie, on tamtędy pojechał. Jak on tamtędy pojechał? Jak mnie zrobił bambuko, no. Co za typ. Śmigamy, raz, dwa. Uuu, ale wyszedł. Wyszła mu przewaga, typie. Dobra, tniemy. I go ładnie wyrzucamy z pierwszej pozycji. No. Zapowiada się turbo długi wyścig. Rany, 3 minuty na okrążenie będą, jak nic. Okej. No, tę trasę pamiętam, jak Hummerem jechałem. Też stamtąd wyskakiwali. No dobra, no może nie 3 minuty na okrążenie, ale prawie. Ładujmy sobie to nitro. Jak jest okazja. Już myślałem, że w niego przydzwonię, ale na szczęście nie. Dobra, cała naprzód. No daj nam... O, pięknie. 100 razy 2. Tu znowu zapomniałem skręcić w tym miejscu. Tu się trochę stykałem, szczerze mówiąc, <laughs> żeby nie stracić tej kumulacji naszej. Okej. I mykniemy sobie tutaj ładnie. Oj, ale bym się zatrzymał naprawdę na tym filarze. To by było źle, źle. No ja, wiedziałem. Noż ty! <laughs> Co za bezczelne gady. Ale jedno szczęście, że tutaj nie ma tej mechaniki, co była w pierwszym Need for Speedzie. Tutaj tych gości można normalnie dogonić. A nawet przegonić. A w pierwszym NFS-ie... Ale się pewnie zdziwił, co? Jak mu taki Nissan przeleciał przed machą. A w pierwszym NFS-ie jeden błąd popełniłem i to już było pozamiatane. A niby poziom trudności taki sam jak tutaj. Ciekawe. Holender, znowu nie pojechałem tędy, co chciałem.
No właśnie tam chciałem. Muszę bardziej zwrócić uwagę na to, w którym miejscu muszę wyjechać. Dobra. Co się wtrążalasz tą Suprą? Chłopie, mnie tutaj nie denerwuj. Wow, to się tego nie spodziewałem. Ale ej, jedziemy dalej, tak? Nie jest źle. Czekajcie, to jest drugie... A dobra, drugie okrążenie, już myślałem, że trzecie. To na chillu jeszcze. Jeszcze nie trzeba się stresować. Matko, jakie tu są zakręty w ogóle. No dramat. I co teraz? Ostatnie okrążenie walimy. No nie odpuszczają. Nie odpuszczają nam chociażby na sekundę, naprawdę. Dobra, spróbujmy im trochę uciec. Teraz tutaj jest taki skrętasek, który oczywiście znowu nie trafiłem, no bo jak żeby inaczej. O rany. Dobra. Jak ja to wygram, to będzie szczęście. Szczęście niepojęte, dosłownie. Tyle błędów, no przecież to się już więcej chyba nie da zrobić. Okej, chociaż tyle dobrego, że tutaj się nie zatrzymałem. Teraz właśnie, jak tam pojechać, żeby wyjechać tym skrótem? To trzeba obserwować. Ten dynksior. Czekajcie, tutaj jedziemy tędy. I tutaj, tutaj, tutaj. No i niby tutaj mocno w lewo. No i gdzie? Aha, dobra, czyli lewy wjazd całkiem. Okej. Okej. Będę pamiętał na przyszłość. Ciekawe, czy jeszcze będę miał okazję z niego skorzystać.
Dobrze. Ciasno. Ciasno. Oj, za ciasno. Myślę, żeby zaoszczędzić trochę tego nitra na sam koniec. Przydałoby się jeszcze trochę podładować go, prawdę powiedziawszy. Brakuje, brakuje. Było blisko. Dobra. Troszeczkę im odskoczyliśmy, ale. Teraz jest... O, właśnie. Dzięki, taksuwa. W sumie to mi pomogło. Nie ukrywam. O, i ostatnia prosta i lecimy do mety, moi drodzy. Szybciuteńko. Fiu. Jedno szczęście. To co? To jak tak torowo? Kolejny. Kolejna okładka? Nie, to cały czas przypominają o tej. Dobra. Zróbmy tak, że sobie walniemy okładeczkę, walniemy sobie Street Xa, żeby nie było tylko, że same tory walimy. I tak to nas nie ominie w następnym odcinku, ale wiecie. Dla urozmaicenia. Zrobimy sobie piękne zdjęcie, uśmiech do kamery. O, co tu się wydarzyło? Już dojeżdżamy. Ciekawe, ciekawe, gdzie nas jeszcze odeślę stąd. <laughs> Haha, to jest pytanie. No właśnie. Ile czasu? Minuta 15, czyli gdzieś blisko. Jak mnie to denerwuje, jak oni nas odsyłają w miejsce, z którego przyjechaliśmy. To jest takie bez sensu. Rany. Ale tutaj... No niestety, nie nam wybierać. Gościu oczywiście dał nam znać minutę 15 przed odlotem tego typa. Więc teraz my musimy łamać wszelkie przepisy, żeby zdążyć, bo on się za chwilę rozmyśli i se poleci do domu. No świetnie. Logiczne. O, to jeszcze jest dookoła.
Bo będzie mała wgniota na zdjęciu. Hehe, żartowałem, one są zawsze idealnie piękne te samochody. Cyk, robimy fotę.
Hey man, Power Magazine just shot your car for their next release.
Zmiana kamery. Okej. Przestaw auto, hamuj! <laughs> Zawsze jak... Okej. Może tak na tle tej fabryki. O. Dobra, a jak tam popisuwa? Czekaj, a jakbyśmy tak na jotce... Nie, to chyba na <laughs> super. Te drzwi są super. Przestaw auto. Dziwnie to wygląda. Nie, to lepiej drzwi i ta macha. O. Tak zrobimy. <laughs> Jak to wygląda w ogóle dziko. O! Pojawiło się znowu jakiś tor, tak? Okej. Te tory się nigdy nie skończą chyba, moi drodzy. Dobrze, pociśnijmy w takim razie ten tor, skoro jest tutaj pod ręką. Wiem, że miał być Streetex, ale bez sensu jechać teraz tam, żeby je teraz tutaj, żeby potem tutaj wracać. Mam nadzieję, że będzie raczej z typu krótszych, ale kto to wie. Ale macie wszyscy start niesamowity, podoba mi się. Jakieś wyzwanie. Chciałem powiedzieć, że gdzie dwóch się bije, tam kuczi ziewa. Przepraszam. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, ale tak skorzystałem, że jestem ostatni. No, już na prowadzeniu. Dobra, tutaj można pocisnąć przodem, chciałem powiedzieć, boczkiem. No, nie nazwałbym tego jakimś fenomenalnym skrótem. Chyba z niego nie skorzystam następnym razem, bo trochę można się w minę władować. Co tutaj nas jeszcze czeka? Zakrętasek, zakrętasek. Kurczę, ale jakie tutaj jest w ogóle fabryki, jakieś takie... To chyba była elektrownia, nie wiem, wyglądała jak atomowa. Z tymi kominami.
Ciekaw jestem, czy da się rozpędzić tak bardzo, żeby uderzyć w ten mostek. Pewnie tak. Aha, ale na pewno nie hammerem. Haha. Teraz tędy. Dobra. No, tutaj już fajne są okrążenia. Takie niecałe 2 minutki. Także raz, dwa, trzy i mamy przejechane. Jeszcze można nawet troszeczkę rozwinąć skrzydła. Tutaj ślizgnijmy sobie pod boczkiem. O. Nie, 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 nie. Zdecydowanie to nie był dobry pomysł. Niedobry. Oj, no jasne, że ta, jak najbardziej. Cały ja. Dobra, teraz nie korzystamy z tamtego. No pewnie, zobaczcie, o wiele lepiej niż tam miałoby nam miotać na boki. Okej, nerwowo, nerwowo, spokojnie, uspokój, uspokój, wariata. No, zaraz mi coś strzeli chyba, no. Jego to trzeba mieć pecha po prostu. Dziwny kolor tego autka. W ogóle typ brzmiał, jakby jechał na przejażdżkę, a nie na wyścigi. Cały czas jakby na tych samych obrotach. Jak kto lubi. A potem nie będę mówić, jak on ma jechać. Proste. Dobra. Połóweczkę sobie jeszcze zostawimy na czarną godzinę. Ale wypadałoby też trochę podładować. Hop. Ej, czemu mi nic nie dało? Co to za oszukaństwo? Nie podoba mi się to. O, może ten? Uuu, razy 3. No i to ja rozumiem. No i jak ja oczekuję, że gdzieś tutaj będzie ruch uliczny, to oczywiście go nie ma. Standard.
Akurat się trafiły dwa obok siebie, to nie miałem jak skorzystać. Dobra, dawaj tego jeszcze. Hopka! Nice, ładnie. Teraz na prostej wypadałoby wykorzystać trochę. Tym bardziej, że jeden za nami jest zaraz. No, co za cholera, skąd on się tu wziął? Powinien być razem z tamtymi gdzieś daleko. Okej, dawaj. Może się uda uderzyć? Aj, blisko było, co? Już myślałem. Nie wiem, ile tam było na budziku, ale chyba sporo. <laughs> Teraz pytanie, czy uderzyłem w tą taksówkę, czy w tą bandę tylko? I cało, zerujemy wszystko, jedziemy środeczkiem, 300 na godzinę, ile dociągniemy? 327 widziałem. Ło, to już jest niezła prędkość. Tak więc, pojawiła się kolejna okładka, moi drodzy. Sypią się jak z nieba. Dwa tory, pewnie coś jeszcze dojdzie. Street X i 4 URL, docelowo chyba ma być 5. Także no, końcóweczka będzie bardzo emocjonująca. Tak, za dzisiaj dziękuję wam ślicznie, że byliście. Trzymajcie się ciepło. Na razie.